Siemaneczko, z tej strony ja Pola O O, a dzisiaj gramy w Geometry Dash, wkurzającą grę, którą nagrywałam dwa lata temu i rok temu w nią grałam, więc jak mi nie pójdzie, no to was przepraszam. I tak, zaczynamy pierwszy poziom. Mam nadzieję, że mi pójdzie. Jak nie, no to mówi się trudno. Aha, no tak. Może wzięła to telefon do rąk, to by lepiej mi to wyszło. No, coś wychodzi. Kiedyś za pierwszym razem ten poziom przeszłam, ale teraz kompletnie zapomniałam i... I nie dziwcie się. Ale ja lubię ten dźwięk z Geometry Dash. Bo są takie spokojne i fajne. Może teraz. Najgorsze jest to, jak się przeskakuje przez te trzy. Ale, ale ja się teraz stresuję. Bo to już jest końcówka. Ale ja mam stresa. Może? Nie, błagam. Udało nam się! <laughs> Wiedziałam! Jest! Udało nam się przejść! Level complete! I zdobyliśmy przynajmniej jedną gwiazdkę. Jaki stres na samym końcu. Na co mi nie wyobrażacie tego stresu? Udało mi się. Napiszcie hashtag udało mi się, a przypnę wam serduszko. Coś niesamowitego. Nie, niepotrzebnie... A. Dobra, trudno się mówi. Bo puściłam kciuka, bo... Napiszcie mi w komentarzu, czy wolicie, żebym nagrywała dwa odcinki, czy jeden na dzień. No mi tak to w sumie tak obojętne. Ja widziałam takiego pana, który umiał przejść jakiś poziom bez, bez patrzenia. Może go też znacie.
Prawie. Ale naprawdę po roku przerwy to ja umiem grać. Bo inni pewnie by nie umieli. Oczywiście nie chcę obrazić nikogo, bo nie jestem tego typem ludzi. Jestem bardziej takim typem ludzi, który nie umie mówić, bo się stresuje na odcinku. A kiedy jeszcze w takie denerwujące gry się gra, no to... Ale jak widzicie, chyba się nie zdenerwowałam ani razu. Napiszcie, czy chcielibyście jakiegoś innego Geometry Dash, bo są jeszcze parę geometry. W sumie nie wiem, jak to się czyta. Mam nadzieję, że mam włączony mikrofon na, te, na tym, na Mobizenie. Bo jak nie, to, <laughs> to nie będzie za fajnie, bo odcinek będzie bez głosu. Udało nam się! Drugi level! <laughs> Nie! Napisz hashtag znowu. Nie. Super. Okej, zmienimy sobie kolor. Przepraszam za moją radość, ale to mnie tak satysfakcjonuje. Teraz trzeci poziom spróbujemy przejść, ale chyba trzeciego już tak łatwo nie będzie przejść. Z tego co pamiętam. Jakby co, będziecie mieli linka do mojego starego kanału na dole w opisie. Jak tam nie umiałam grać, dopiero. Tamten kanał już nie jest aktywny z tego powodu, że zapomniałam hasła. Tam miałam taki głos dziecięcy. Jak wam się ta seria spodoba, no to napiszcie mi w komentarzu, a przypnę na serduszko. Już się zapowiada ciekawie, bo dedłam. Ja czasami jak swoje odcinki oglądam po wrzuceniu, to co chwilę mówię albo ciekawe, albo wie, y, a nie, w sumie y, aż tak często nie używam już.
Dobra, drugie podejście. Tutaj przeleciałam, bo mi się udało. Miałam zmienić kolor! No nie! Jak wiecie, moim ulubionym kolorem jest fioletowy. I mam nadzieję, że muzyka nie idzie za głośno i mnie dobrze słychać. Ech. Nie będę komentować. Czwarte podejście. Nie, trzecie. Teraz czwarte. Raczej tego poziomu tak łatwo nie przejdę. Ten filmik będę wrzucać o dwunastej. O, napisz hashtag kwadrat, a przypnę ci serce. Nie! Przyznam szczerze, że ten poziom jest trudniejszy od tamtych. Wiem, was to pewnie śmieszy. Idzie mi, idzie mi. Nie. Nie. Sama z siebie się śmieję, nie. Zaczyna mnie to denerwować. O! Kiedyś uważałam, że ta gra nie jest denerwująca, a tak naprawdę to jest taka denerwująca gra, że chętnie bym rzuciła kiedyś telefonem. Kiedyś tak miałam. Że byłam prawie przy końcu, a to skucha. I to było wtedy najgorsze. Fajnie, bo przeszłam tylko dwa poziomy. Poziomy, przepraszam.
Ja nie wiem, jak ten pan przechodził te poziomy jeszcze bez patrzenia, bo ja bym tego nawet nie przeszła bez patrzenia. Bo jak widzicie, mi nawet nie idzie z patrzeniem. Teraz jest na czarno. O nie, teraz jest takie to trudne. Wróćmy do Play Gets. Wow, już dziesięć minut trwa odcinek. Mhm. Zadawajcie mi jakieś, nie wiem, challenge w Geometry Dash. Jutro na kanale pojawi się My Talking Angela. Więc czekajcie. Okej, na razie nie będę nic mówić, bo idzie mi naprawdę dobrze. Jest, jest, nie. Idźmy jakiegoś, nie wiem, robocika kupić. Da się to kupić? O, można zmienić mu kolor. Aha. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję na kanale. No to co, widzimy się jutro? No to pa!